Czas na kolejną podróż. Tym razem dotarłem do Dywit i kolejny gość, kolejna osoba, o której działalności będziemy opowiadać, to Angelika Stawisińska. Dzień dobry.
Cześć.
Bardzo się cieszę, że się spotykamy.
Dzień dobry.
I teraz mogłaby nastąpić taka długa, długa laurka, ale no, przedstawiamy, między innymi pokazując to, co do tej pory w życiu zrobiłaś. Ta lista będzie naprawdę długa, bo teraz tak, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Dywitach, to teraz.
Tak.
Niedawno, przez 3,5 roku dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Jezioranach.
3,5 roku. Miejskiego Ośrodka Kultury.
Wcześniej Teatr Jaracza, Miejski Ośrodek Kultury, Fundacja
Jaracza. Kultury w Olsztynie. Kreatywnego rozwoju.
Po drodze taniec, sport i inne kulturalne zainteresowania.
Tak. Tak.
Nie dziwię się, że gdzieś tam pod komentarzami, kiedy pojawiła się informacja na Facebooku, że będziesz pracować w Dywitach, pojawiły się takie komentarze z Jezioran. Bardzo nam przykro, że pani Angelika odchodzi i zazdrościmy Dywitom. To jak się pani dyrektor czuje w nowym miejscu?
Bardzo dobrze. Właśnie jesteśmy w Dywitach i serdecznie wszystkich zapraszam do Dywit. Piękna gmina. Zresztą moja poprzednia gmina, czyli Jeziorany, również bardzo urokliwa.
Hmm?
Całkowicie dwa inne środowiska i dwie inne jakby gminy.
O. A wydawać by się mogło, że jedna i druga to raczej niewielkie, więc prawda, Jeziorany to oczywiście miasto.
Mhm.
Dywity to wieś, ale niewielkie miasteczko Jeziorany. Wydawać by się mogło, że to takie podobne środowiska.
Nie, całkowicie inne, jednak w Dywitach społeczeństwo, środowisko jest całkowicie inne. Ma inne oczekiwania, jeżeli chodzi o kulturę, a dla mnie w ogóle tworzenie kultury zaczyna się od ludzi.
Mhm.
Czyli najpierw rozmawiam z ludźmi, patrzę, czego oni potrzebują, a dopiero pod te potrzeby tworzę ofertę. Zanim złożyłam też aplikację, to tak naprawdę część mieszkańców właśnie tej gminy namówiła mnie do wzięcia udziału w konkursie.
Hmm. A zgodzisz się ze mną, że jest kilka kategorii dyrektorów, osób zarządzających ośrodkami kultury. Ja przynajmniej ze swojego doświadczenia takie odnoszę wrażenie. Pierwsze wrażenie to tacy ludzie zaangażowani, tacy, którym naprawdę się chce, ludzie, którzy mają...
Zapięte? A coś tutaj. A, czekaj.
Jeszcze raz.
Dobra. A.
O, już nie będzie nam pikać.
<laughs>
Wracam do tego, co powiedziałem. Jest kilka kategorii. Czekaj, no w Dywity to tu wjeżdżamy, nie?
Tak, jesteśmy w Dywitach. Teraz jedziesz w kierunku na Dobre Miasto, ale tutaj możemy się przejechać pięknymi uliczkami. O, Kwiatowa. Piękne są w ogóle nazwy ulic w Dywitach i wbrew pozorom to już się stało naprawdę miasteczko. Tutaj w Dywitach tak naprawdę jest więcej mieszkańców, tak, niż w niejednym miasteczku.
No tak, czuć tutaj ten Olsztyn, prawda? No dobra. Dyrektorzy. Pierwsza kategoria dyrektorów to tacy, którym naprawdę się chce i którzy nie widzą żadnych przeszkód, bo są w stanie zrobić wszystko. Są zaangażowani, słuchają tego, co mówią mieszkańcy. To jest pierwsza kategoria i bez wątpienia ty do takich osób należysz. Druga kategoria dyrektorów to są tacy, którzy już wszystko w domach kultury przeżyli, wszystko w domach kultury zrobili, nic więcej się nie da i tylko czekają, żeby ten czas spokojnie płynął. I trzecia kategoria to takich, którzy w zasadzie są może trochę bez pomysłu, może by i chcieli, ale może nie mają, ty mnie prowadź, bo tutaj koniec drogi.
Prosto, prosto, ale możemy teraz
A, skręcamy.
tak, skręcić.
Którzy nie mają jakiegoś pomysłu. I to chyba widać później w działalności ośrodków kultury, które no w zasadzie powinny działać, powinny dawać ludziom trochę radości, uśmiechu, tej kultury, już niekoniecznie wielkich przedstawień teatralnych, ale no powodować, że w tych środowiskach będzie się działo coś fajnego.
Mhm.
No jesteś przykładem, że można. Jak to się robi?
No po pierwsze słucham ludzi, czyli tworzę ofertę pod mieszkańców, ale też staram się bardzo dużo inwestować w edukację kulturalną, czyli edukować ludzi, jaka powinna być kultura, jak powinni ją odbierać, co jest istotnego w tych wszystkich naszych wydarzeniach i zajęciach, ale też zapraszam na zajęcia wokalne, instrumentalne, plastyczne, taneczne, wszystkich, od dzieci po dorosłych i seniorów.
Czyli tak, Dom Kultury, Ośrodek Kultury, jak zwał, tak zwał, bo to różnie bywa.
Mhm.
To powinno być miejsce, w którym...
Animuje się ludzi.
Tak, i bez względu na wiek, prawda? To powinno być takie miejsce otwarte, do którego może przyjść każdy w każdym wieku.
Tak. Tak, ale to też trzeba kochać swoją pracę. Ja swoją pracę kocham, uwielbiam. Ja mogę po prostu w niej spędzać cały dzień. Nie przeszkadza mi to, że pracuję w weekendy, nie przeszkadza mi to, że pracuję popołudniami. Nie czuję, że się poświęcam. Ja po prostu to lubię.
Mhm.
I jak od niektórych słyszę, a bo ty pracujesz w weekend.
Taka praca.
Ale ja ją lubię.
No trudno organizować koncert w środę o 13, kiedy wszyscy są w pracy.
Ale ja zawsze mówię, to nie jest tak naprawdę praca.
To jest moja miłość po prostu. Ja to lubię i ja w pracy odpoczywam. Oczywiście są też takie sytuacje stresujące, to jednak jest organizacja, to jednak też jest sporo biurokracji, której nie widać, bo każdemu się wydaje, że o tak jest przyjemnie sobie przyjść na wydarzenie, ale to jest kilka tygodni, a czasami miesięcy przygotowań.
No dobra, jesteś w Dywitach, w bardzo ciekawej gminie, którą sam przecież dobrze znam. I przychodzi ci kierować ośrodkiem kultury w takiej sytuacji, kiedy do Olsztyna jest bardzo blisko.
Mhm.
Mnóstwo ciekawego, każdy gdzieś tam w Olsztynie, w stolicy naszego regionu sobie może dla siebie znaleźć. Znaleźć zajęcia teatralne, taneczne i tak dalej, i tak dalej. To na czym skupisz się w Gminnym Ośrodku Kultury w Dywitach? Czym będziesz chciała wypełnić tę lukę kulturalną? Czym będziesz chciała zachęcić i tych młodszych, i starszych do tego, żeby po prostu w Dywitach bywali, żeby ten Dom Kultury tętnił życiem? Bo konkurencję masz sporo,
Ale ten Tak, mam sporą konkurencję i nawet nie traktuję tego jako konkurencję, ja traktuję to jako uzupełnienie oferty kulturalnej, bo jednak my jako Gminny Ośrodek Kultury nie jesteśmy w stanie zapewnić chociażby znakomitych koncertów muzyki klasycznej, które zapewnia Filharmonia Warmińsko-Mazurska. Raczej patrzę na to jako ofertę uzupełniającą, czyli tą kulturę wyższą i takie duże wydarzenia, to oferta, którą proponuje Olsztyn i do której ma dostęp każdy mieszkaniec Dywit. Natomiast my stawiamy bardziej na animacje, na małe wydarzenia kameralne, na wydarzenia integrujące. Świetnym przykładem są teraz wakacje, bo no kończą się, ale my jesteśmy cały czas w trakcie tak zwanego szumu, czyli sztuki ulicznej młodych.
które niestety się kończą.
Jest to skrót naszej akcji.
Było was widać i słychać.
Tak, i to bardzo, bo cały lipiec i cały sierpień mieliśmy tygodniowe turnusy dla dzieci i wbrew pozorom to Olsztyn do nas przyjeżdżał. Czyli było bardzo dużo osób zainteresowanych z Olsztyna naszą ofertą, ponieważ oferowaliśmy tygodniowe turnusy dla dzieci z różnymi animacjami, z zabawami, w tym były posiłki, opieka, no i zawsze ciekawa prezentacja na koniec, czyli piątego dnia zawsze robiliśmy szum, czyli wychodziliśmy na ulicę i prezentowaliśmy sztukę. Każdy tydzień też był inny. Raz była muzyka, raz był teatr, raz był taniec. Także dzieci nawet, które uczestniczyły w kilku turnusach, za każdym razem miały coś ciekawego, coś nowego, bo różni też byli animatorzy. Ten projekt realizowaliśmy wspólnie z Fundacją Kółka Graniastego i naprawdę to była bardzo ciekawa oferta i to pokazuje, że jednak możemy też się uzupełniać. Kolejną taką propozycją jest teraz nadchodzący w sobotę konkurs kulinarny O Garniec Kłobuka.
Jest to taka impreza przechodnia, która integruje sołectwa z całej gminy. Zapraszamy sołectwa z gminy Dywity do udziału w takim konkursie kulinarnym. One prezentują oprócz świetnych, smacznych rzeczy oczywiście, to prezentują również swoje stoiska, robią też prezentacje artystyczne i jest to ogromna integracja.
No właśnie, bo teraz tak, dojeżdżamy do Różnowa, a w gminie Dywity jest wiele miejscowości, a w których jest mnóstwo fajnych takich zaangażowanych osób, zakręconych, jeśli można tak powiedzieć, pozytywnie zakręconych, którzy włączają się w działania, czy to poprzez własne stowarzyszenia, czy po prostu jakby chęć integrowania ludzi, pokazywania, dawania im czegoś więcej.
Różnowa. Mhm. Tak.
W Dywitach, w gminie takich miejscowości, gdzie tacy ludzie są, jest sporo.
Tak, tutaj mieszkańcy są bardzo zaangażowani i jest też bardzo dużo organizacji pozarządowych, które prężnie działają. Także też Gminny Ośrodek Kultury musi uzupełniać tą ofertę, bo wiele już takich bardzo ułatwia, bo już wiele takich integracyjnych wydarzeń dzieje się w samych sołectwach, czyli ludzie się spotykają, robią dla siebie pikniki, ogniska, no też jakby wewnętrznie się integrują.
Ale to chyba ułatwia, prawda? Mhm.
A my tak naprawdę teraz zbieramy tych cudownych ludzi, te właśnie grupy z poszczególnych sołectw i robimy dla nich taką już gminną, większą imprezę. Kolejna impreza, która już będzie za tydzień, to Kiermas Warmiński, czyli tak zwane dożynki gminne. I tutaj też oczywiście na początku tradycje, folklor, a później koncerty i spodziewamy się ogromnej ilości ludzi, bo to już będzie impreza masowa i to jest właśnie ta biurokracja, o której wspominałam.
Której nie da się ominąć, jeśli chce się zrobić dużą imprezę.
No nie da się. Taka musi być bezpiecznie, to jednak jest bardzo ważne, żeby spełnić te wszystkie wymogi, żeby ludzie czuli się dobrze u nas na wydarzeniu, że nie tylko świetny koncert, ale też bezpieczeństwo i organizacja. Ja, mimo że pracuję w mniejszym ośrodku kultury, bardzo stawiam na jakość, więc mam nadzieję, że
Bo to nie ma znaczenia, prawda? Czy się pracuje, nie wiem, w MOK-u w Olsztynie, w CIK-u w Olsztynie, w dużych instytucjach, czy zarządza właśnie tak małą instytucją, to nie powinno mieć żadnego znaczenia. Ludzie tu i tu są tacy sami, oczekują tego samego. Chociaż może oczywiście w Dywitach, nie wiem, w Jezioranach, w Bisztynku, w innych małych miejscowościach, o pewne rzeczy jest po prostu trudniej, bo tych pieniędzy jest mniej.
tak, rzeczywiście no, te budżety w małych miejscowościach są mniejsze niż w takim dużym mieście, ale myślę też, że ludzie są bardziej otwarci i bardziej się integrują.
Angelika, a czy powiedz, czy, bo jakby twoje zainteresowania i taniec, i teatr, No, spełniałaś się w tym. Czy będziesz miała na to czas, żeby dalej tak aktywnie się twórczo rozwijać?
No mam taką nadzieję. Właśnie wróciłam z obozu tanecznego, więc jestem świeżo po takim rozruchu. W zeszłym roku miałam przerwę taneczną, ze względu też na zmianę pracy, jakieś takie inne rzeczy. Chciałam się poświęcić tej zmianie, pozamykać pewne sprawy w poprzedniej pracy. Tutaj też chcę mocno wejść w środowisko i pokazać mieszkańcom, że kultura może być dla nich taka oddolna, fajna.
Powiedziałaś o takich tych najbliższych planach. No właśnie, a tak wybiegnijmy trochę w przyszłość i pozwólmy sobie pomarzyć. Gminę Dywity i kulturę w gminie Dywity pewnie widzisz ogromną.
Tak, widzę ogromną.
Jakie masz plany? Co takiego tutaj w ciągu najbliższych kilku lat fajnego się wydarzy?
No, stawiam sobie za cel stworzenie oferty warsztatowej w ośrodku rzemiosł w Zapomnianych Gadach.
Mhm.
Chciałabym, żeby ten ośrodek był takim miejscem charakterystycznym na mapie województwa i żeby...
Bo to był ośrodek, jeśli dobrze pamiętam, gdzieś z pieniędzy unijnych, tak?
Tak, tak.
Stworzony i... Mhm.
I tam jest pracownia ceramiczna w tym ośrodku, ale chciałabym, żeby ten ośrodek proponował mieszkańcom różne warsztaty z rzemiosł zapomnianych, chociażby haft, rzeźba, tkactwo, krawiectwo i wiele, wiele takich innych warsztatów, które już są po części właśnie zapomniane. A jeżeli chodzi o Gminny Ośrodek Kultury w Dywitach, to chciałabym, żeby stał się takim miejscem spotkań i rozmów o kulturze. Na pewno muszę poprawić troszeczkę warunki infrastrukturalne, tak.
No właśnie, przydałby się taki poważny remont. Bo w Dywitach tak naprawdę nie ma jakiejś takiej sensownej sali, gdzie można zorganizować występy, prawda? To też nie jest łatwe.
Tak, to prawda, jest dużo trudniej organizować kulturę, jeżeli nie ma się warunków, a obecny ośrodek no, jest w słabym stanie, więc tutaj będę musiała poczynić starania o, myślę, że budowę nowego
O, ambitnie.
Domu Kultury, o ile mi się to oczywiście uda, bo to jest tylko plan, a jeszcze trzeba pozyskać na to środki.
No ale patrząc na Dywity, kiedyś nie było pięknej szkoły. Kto kiedyś myślał o planetarium w Dywitach? Można.
Tak, Dywity się bardzo rozbudowują. Myślę też, że tutaj w Dywitach potrzebna jest jakaś sala widowiskowo-sportowa, tak żebyśmy też część naszych takich większych wydarzeń mogli przenosić właśnie do jakiegoś większego pomieszczenia, bo organizując wydarzenia, największym naszym problemem jest miejsce, tak.
Miejsce.
My nie jesteśmy w stanie zmieścić tych wszystkich osób zainteresowanych.
Trzymamy kciuki. Przenieśmy się na moment z Dywit do Olsztyna.
Mhm.
No masz doświadczenie pracy w różnych instytucjach. Powiedzieliśmy sobie dzisiaj, że tych wydarzeń kulturalnych w Olsztynie jest sporo, ale jak oceniasz to, co pod tym względem dzieje się w mieście? W końcu w stolicy regionu, w mieście wojewódzkim. Czy ta oferta jest tak bogata, tak atrakcyjna, że w zasadzie każdy coś znajdzie dla siebie? Czy można wsłuchać się także w takie narzekania, które gdzieś tam od czasu do czasu się pojawiają, że wszystko już było, potrzeba czegoś nowego?
Zawsze się znajdą osoby, które narzekają. Nie tylko w Olsztynie, ale tak naprawdę w każdej miejscowości, bo każdy ma inne oczekiwania. Jedni chcą muzyki klasycznej, inni bardziej rozrywkowej. I myślę, że nikt nie jest w stanie zaspokoić wszystkich. Natomiast
A czego tobie w Olsztynie brakuje, jeśli chodzi o ofertę kulturalną? Czy są takie elementy?
zawsze są. Zawsze są takie elementy, które można uzupełnić.
No dawaj, bo tak naokoło, naokoło.
Ale myślę, że fajnie działają instytucje, które funkcjonują w Olsztynie. Brakuje mi takiego centrum, które by skupiało właśnie wszystkie ośrodki kultury z województwa, czyli takiej instytucji,
A to zdaje się, gdzieś są jakieś plany, tak? Stworzenia Centrum Kultury w Olsztynie? Tak słyszałem.
a to Miejski Ośrodek Kultury ma przejąć tak zwany stary komin i właśnie to ma być takie centrum.
A taką funkcję. Mhm.
Natomiast to całkowicie co innego. Myślę, że brakuje i innym też ośrodkom takim właśnie małym, takiego dawnego, starego wojewódzkiego domu kultury.
Mhm.
Czyli instytucji, która by scalała, sieciowała wszystkie ośrodki, która by animowała też jakby całe województwo, promowała też tą kulturę i aby te ośrodki się uzupełniały.
Bo też i takiego wsparcia przydałoby się małym ośrodkom kultury, bo tak no powiedzieliśmy, że pieniędzy nie ma, no to wiadomo, nie jest ich zbyt dużo.
Tak.
Ale przez to, że nie ma pieniędzy, to czasami trudno na przykład, nie wiem, wysłać akustyka na szkolenie. A gdyby taka instytucja była, która w ten sposób spajała, to przecież mogłaby tego typu rzeczy robić, a przede wszystkim pokazywać to, co fajnego dzieje się pewnie we prawie wszystkich ośrodkach kultury, bo one coś robią, tam funkcjonują zespoły, a działają różne grupy artystyczne.
Mhm.
Często niestety to działanie zamyka się na terenie gminy, a warto ich pokazywać.
Tak. Tak. I właśnie myślę, że tego brakuje. No wiadomo, że w związku z tym, że jestem związana artystycznie z teatrem i tańcem, to brakuje mi gdzieś takich prezentacji bardziej tanecznych, opery, operetki, spektakli baletowych. No teraz tą ofertę trochę uzupełnia pracownia tańca Pryzmat.
Mhm.
Natomiast
To w Cyjku, tak? Czy w teatrze?
pracownia tańca Pryzmat jest to całkowicie oddzielna, tak, organizacja.
A oddzielnie. Mhm.
Natomiast no, raczej mamy bogatą ofertę. Też nie porównujmy się do Warszawy, bo to się nie da. Warszawa jest ogromnym miastem i też zaspokaja potrzeby nie tylko mieszkańców samej Warszawy, ale też całego kraju.
No tak, bo przecież do Warszawy no dzisiaj to nie jest problem wsiąść w pociąg, czy też nawet w samochód i pojechać na taką sztukę, jaką się chce, czy do Gdańska, do Gdyni.
Tak.
No, możliwości jest dużo.
Także myślę, że jeżeli tylko ludzie znajdą czas, to oferta jest. Myślę, że większym problemem jest też obecność ludzi na wielu wydarzeniach. I z tym borykają się coraz częściej ośrodki kultury, ale to też zależy już od środowiska.
A wynika to twoim zdaniem z czego? A z tego, że szkoła nieodpowiednio przygotowuje najpierw młodych ludzi do tego, żeby umieli korzystać z kultury, czy są inne powody, dla których wiele osób po prostu w życiu w teatrze nie było i w życiu nie będzie w teatrze?
Myślę, że teraz wiele osób korzysta z mediów i ogląda po prostu w telewizji, w internecie krótkie etiudy, pokazy i już nie chcą uczestniczyć na żywo w kulturze.
Czytamy książkę, to w skrócie.
Tak.
Jeśli chcemy się dowiedzieć, zobaczyć Halkę Moniuszki, to w 2 minuty w internecie.
Spot, spot. Bardzo często teraz oglądane są spoty, nawet częściej niż na przykład całe filmy. To samo jest właśnie z innymi też wydarzeniami artystycznymi, że oglądamy na chwilę.
No ale to
I oglądamy to w internecie, no po prostu.
wiesz sama dobrze, że taki kontakt z kulturą to w zasadzie no niczego nie daje, bo co wtedy w głowie zostaje?
No nic.
Żadne przeżycie.
Ale w ogóle odbiór na żywo jest całkowicie inny. Nie zobaczymy tych emocji. Je poczujemy, będąc na żywo na danym wydarzeniu. I są osoby, które to rozumieją i to są prawdziwi odbiorcy kultury. Natomiast wielu jest takich, którzy nie przychodzą na wydarzenia, bo przecież to mają. To jest teraz ogólnodostępne. W sieci jest wszystko.
No tak, ale rolą między innymi takich ośrodków jak Gminny Ośrodek Kultury w Dywitach czy w innych miejscowościach jest to, żeby po prostu zaszczepiać w mieszkańcach takie zamiłowanie do, na ile można, filmu, teatru, do innych rodzajów sztuki.
Tak. Mhm.
Tak, żeby natchnąć ich do tego, by kiedyś w przyszłości bardziej się tym interesowali, bywali w teatrze, bywali w kinie. No i w ten sposób jakoś tam swoje życie przeżywali.
Mhm. Tak, myślę, że to właśnie główny cel też takich ośrodków, żeby wyciągać ludzi z domu, żeby ich właśnie integrować, czyli to jest ta animacja, o której mówiłam i taka integracja społeczna przez różne działania kulturalne. Dla mnie to jest bardzo ważne, żeby działać oddolnie i żeby budować w ludziach potrzebę właśnie odbioru tych wydarzeń kulturalnych, które tworzymy.
Wracamy do Gminnego Ośrodka Kultury.
Tak. Tak, Dywity piękne.
Angeliko, piękne. No zmieniają się, to prawda. Sporo tych nowych domków.
Przejechaliśmy się ulicami Dywit, ale są piękne miejscowości, piękne wsie z takimi krajobrazami. Przecież wydarzenie, które będziemy organizować 1 września, czyli Kiermas Warmiński, będzie w Brąswałdzie, tak, nad Łyną.
Brąswał? Piękna wieś.
Piękne miejsce, piękna polana. Serdecznie zapraszam.
Angeliko, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy także zawsze obecna w Dywitach. I twój udział w tym, w nawiązaniu do tego miejsca. Wiesz dobrze, że każdy z gości coś tam na tę orkiestrę przekazuje. No to ciekaw jestem, co ty przekażesz, co będziemy mogli zlicytować w przyszłym roku podczas kolejnego finału, po to, by wesprzeć Jurka Owsiaka i ideę Fundacji Wielkiej Orkiestry.
Ja serdecznie zapraszam do Gminnego Ośrodka Kultury w Dywitach i do spędzenia wspólnie ze mną oraz moimi pracownikami jednego dnia, podczas którego z przyjemnością oddam swój fotel.
Aha, czyli Dzień Dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury ze wszystkimi przywilejami.
Tak. Tak.
Samochód służbowy, kierowca, karta kredytowa służbowa.
<laughs>
Wiemy, jak jest.
Tak, ze wszystkimi przywilejami, oczywiście prócz decyzji finansowych, ale jak najbardziej jest to świetna przygoda i myślę zarówno dla moich pracowników, jak i dla mnie, jak i dla osoby, która wylicytuje ten jeden dzień w GOK-u, będzie to miły i przyjemny.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję za podróż, dziękuję za to, że znalazłaś czas przed rozpoczęciem kolejnego dnia pracy w Gminnym Ośrodku Kultury. Życzę sukcesów. Jestem przekonany, że ich nie będzie brakowało, bo twoja dotychczasowa praca pokazała to, że masz mnóstwo pomysłów, mnóstwo energii i jeśli za coś się zabierasz, to kończysz z fajnym efektem.
Mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję Ci <laughs> bardzo. Dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia.